Dzień dobry Państwu. Nazywam się Marcin Wieczorek, jestem lekarzem, specjalistą ginekologiem położnikiem. Pracuję w oddziale perinatologii Centrum Medycznego Żelazna. Chciałbym zaprezentować Państwu krótki film, w którym wykonuję skuteczny obrót zewnętrzny płodu z położenia miednicowego na główkę. Zapraszam. W pierwszym etapie wykonuję kwalifikacyjne badanie U S G. Następnie tuż przed samym obrotem powtarzam badanie U S G, żeby upewnić się, że dziecko cały czas znajduje się w położeniu miednicowym. W tym konkretnym przypadku dziecko cały czas znajduje się w położeniu miednicowym. Teraz przystępuję do wypchnięcia pośladków z miednicy i następnie poprzez kontrolowany, delikatny ucisk na brzuch popycham pośladki ku górze, jednocześnie spychając główkę ku dołowi. I już teraz dziecko znajduje się w położeniu główkowym. Udało się, jest sukces, mamy wykonany skuteczny obrót zewnętrzny płodu z położenia miednicowego na główkę. Sprawdzam teraz, jak bije serce płodu po, po obrocie. Bije poprawnie. Widzimy, dziecko leży w położeniu główkowym. Dziękuję Państwu za uwagę.